A myśmy się spodziewali. Rekolekcje internetowe według metody świętego Ignacego z Loyoli. Wprowadzenie do medytacji.
Tydzień pierwszy. Rozczarowanie. Dzień drugi. Moje oczekiwania. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 24, wersy od 13 do 24. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o 60 stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenia aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli.
Na początku modlitwy uświadom sobie, że stajesz przed Bogiem i chcesz z Nim rozmawiać. On jest teraz obecny przy Tobie. Rozważaj, jak patrzy na Ciebie. Po uczynieniu znaku krzyża poproś Go o łaskę skupienia na modlitwie, aby to Duch Święty ją prowadził i usuwał wszystkie przeszkody oraz aby oczyszczał Twoje intencje, czyny i wszelkie działania, kierując je ku większej chwale Boga. Wchodząc w modlitwę, przypomnij sobie tekst, który będziesz rozważać. Możesz go jeszcze raz przeczytać, a następnie zaangażuj swoją wyobraźnię.
Wyobraź sobie twoją drogę do Emaus. Z kim idziesz? Od jakiego miejsca lub wydarzeń się oddalasz? O czym żywo rozmawiacie? Oczami wyobraźni zobacz Jezusa, który zbliża się do was i towarzyszy wam w drodze. Przysłuchuje się, dopytuje z uwagą. Poproś teraz Pana o owoc modlitwy. W dzisiejszej modlitwie poproś o łaskę stanięcia w prawdzie i przyjrzenia się swoim iluzjom. Tego samego dnia dwaj z nich byli w drodze do wsi zwanej Emaus. Dwaj uczniowie w dzień zmartwychwstania Jezusa wyruszają z Jerozolimy do Emaus. Są silnie poruszeni wydarzeniami ostatnich dni, wydaniem na śmierć, a następnie ukrzyżowaniem ich nauczyciela, opowieściami niewiast. Co jest w ostatnim czasie żywe w tobie? Jakie doświadczenia wzbudzają silne emocje? Może podobnie jak w owych uczniach rozczarowanie, smutek, przerażenie. A może są takie tematy lub wydarzenia, od których uciekasz, które trudno ci przyjąć? Przyjrzyj się tym myślom i emocjom. Jezus przybliżył się i szedł z nimi, lecz oczy ich były jakby przesłonięte tak, że go nie poznali. Uczniowie oddalają się, może nawet uciekają z Jerozolimy, nie rozumiejąc tego, co się wydarzyło. Chociaż Jezus zapowiadał im dokładnie swoją mękę i śmierć, uczniowie nie rozpoznają Go. Podobnie nie dostrzegają w doświadczeniach ostatnich dni wypełnienia się Bożego planu zbawienia. Są skupieni na swoich niespełnionych oczekiwaniach. Bóg dopuszcza, aby człowiek wypowiedział przed nim smutek i rozczarowanie. Towarzyszy mu na drodze strapienia. Wyobraź sobie teraz słuchającą, uważną obecność Jezusa przy tobie. Pobądź w ciszy Jego nieoceniającego spojrzenia. A myśmy się spodziewali. Uczniowie mieli swoją wizję nauczyciela, jego misji. Widzieli go jako Mesjasza, który zdobędzie władzę, wyzwoli Izraela. Spróbuj opowiedzieć Jezusowi o swoich niespełnionych w życiu oczekiwaniach. A może czujesz się rozczarowany wiarą, swoją relacją z Bogiem, Kościołem? Jeśli chcesz, wylej przed Nim swój żal, niezgodę. Z ufnością i szczerością otwórz przed Nim swoje serce, odkryj swoje ludzkie rany i słabości.
Pamiętaj, że On jest przy Tobie, gotowy przyjąć wszystko, co w Tobie jest. Na koniec porozmawiaj z Bogiem o tym wszystkim, co zrodziło się w Twoim sercu pod wpływem dzisiejszej modlitwy. Wypowiedz przed Nim swoje uczucia lęku, niepewności, ale i nadziei na prawdziwe spotkanie. Bądź szczery przed Panem. Możesz Mu podziękować za to, co odkryłeś, lub poprosić Go o coś, czego bardzo potrzebujesz. Porozmawiaj z Nim przez chwilę serdecznie, jak przyjaciel z przyjacielem. Na zakończenie pomódl się słowami modlitwy Ojcze Nasz.